Świecąca gwiazda Bruksela mrożona. To określenie zaczęło pojawiać się w mediach społecznościowych w ostatnich godzinach po wystąpieniu polskiej polityk Zajączkowskiej, skierowanym bezpośrednio do przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Jej słowa wywołały prawdziwe wstrząsy w politycznych korytarzach stolicy Unii Europejskiej, a reakcje na przemówienie rozprzestrzeniły się błyskawicznie zarówno w mediach europejskich, jak i światowych. To, co miało być standardową debatą polityczną, przerodziło się w globalny temat dnia, przyciągając uwagę dziennikarzy, ekspertów i obywateli z całego kontynentu. W centrum całego zamieszania znalazły się mocne i bezpośrednie słowa Zajączkowskiej. Polityk nie owijała w bawełnę, a jej wystąpienie zostało odebrane jako jasny sygnał, że Polska nie zamierza milczeć w sprawach, które uważa za kluczowe dla swojej suwerenności, interesów gospodarczych i bezpieczeństwa obywateli. Już od pierwszych sekund jej przemówienia atmosfera w sali Parlamentu Europejskiego stała się napięta, każdy gest, ton głosu i sformułowanie były szeroko komentowane przez dziennikarzy i ekspertów. Zajączkowska w swoim wystąpieniu podkreślała znaczenie równowagi pomiędzy zobowiązaniami państw członkowskich a prawem do obrony własnych interesów narodowych. Jej retoryka była jednocześnie stanowcza i precyzyjna, co sprawiło, że jej przemówienie zyskało natychmiastowy rozgłos w mediach społecznościowych. Fragmenty jej wypowiedzi stały się wiralem, a hasztagi związane z Bruksela mrożona zaczęły dominować w trendach na Twitterze, Facebooku i Instagramie. Nie bez znaczenia jest także kontekst polityczny. Europa od dawna zmaga się z napięciami pomiędzy instytucjami unijnymi a państwami członkowskimi, zwłaszcza w kwestiach dotyczących praworządności, polityki energetycznej czy budżetu unijnego. W tym kontekście słowa Zajączkowskiej do von der Leyen były odbierane nie tylko jako krytyka, ale również jako deklaracja siły i niezależności Polski. Eksperci podkreślają, że takie przemówienie może mieć długofalowe konsekwencje dla relacji Polski z innymi państwami członkowskimi i instytucjami U E. Media europejskie natychmiast zaczęły analizować treść przemówienia. Włoskie, niemieckie i francuskie portale informacyjne publikowały komentarze ekspertów, wskazując na niezwykłą pewność siebie i zdecydowanie Zajączkowskiej. Niektórzy dziennikarze podkreślali, że jej styl przypomina bardziej strategiczne wystąpienia przywódców państw niż standardowe debaty polityczne w P E. Komentatorzy polityczni zauważyli również, że mowa ta mogła zyskać poparcie nie tylko w Polsce, ale także wśród obywateli innych krajów, którzy oczekują od swoich przedstawicieli zdecydowanej obrony interesów narodowych. Co wyróżniało przemówienie Zajączkowskiej, to sposób, w jaki połączyła argumenty ekonomiczne, polityczne i społeczne. Podkreśliła znaczenie polityki energetycznej i bezpieczeństwa energetycznego Europy, wskazując na konkretne wyzwania, które dotykają Polskę, a które zdaniem Zajączkowskiej powinny być brane pod uwagę w procesie podejmowania decyzji na poziomie unijnym.
Jej apel o sprawiedliwe traktowanie wszystkich państw członkowskich oraz o poszanowanie suwerenności wywołał burzliwe reakcje wśród eurokratów. Wideo z wystąpienia szybko rozprzestrzeniło się w internecie. Setki tysięcy ludzi obejrzało fragmenty przemówienia na YouTube i TikToku, komentując i dzieląc się własnymi opiniami. Internauci zwracali uwagę na mocny przekaz, pewność siebie i determinację Zajączkowskiej, a jednocześnie podkreślali, że takie wystąpienia są rzadkością w świecie polityki europejskiej, gdzie dominują często uprzejme, lecz mało konkretne sformułowania. Reakcje międzynarodowe były równie szybkie. Patrioci i aktywiści z różnych krajów Europy, którzy obserwują sytuację polityczną w Polsce, zaczęli komentować wystąpienie Zajączkowskiej, podkreślając, że jej słowa stanowią inspirację do obrony interesów narodowych i aktywnego udziału w życiu politycznym. W mediach społecznościowych powstały grupy dyskusyjne, w których użytkownicy analizowali treść przemówienia, debatowali nad jego skutkami i wymieniali się opiniami na temat przyszłości relacji między państwami członkowskimi U E. Jednym z najciekawszych aspektów tego wiralowego przemówienia jest sposób, w jaki Zajączkowska zdołała połączyć argumenty historyczne z bieżącymi wyzwaniami politycznymi. Przypomniała o kluczowych momentach w historii Europy, w których suwerenność państw była kwestionowana lub zagrożona, a następnie odniosła je do obecnych decyzji Komisji Europejskiej. Dzięki temu jej przemówienie nabrało głębi, a odbiorcy mogli zobaczyć paralele między przeszłością a teraźniejszością, co dodatkowo zwiększyło jego siłę przekazu. Eksperci od komunikacji politycznej wskazują, że jednym z kluczowych elementów sukcesu wystąpienia była autentyczność. Zajączkowska nie korzystała z utartych sloganów czy politycznych klisz. Zamiast tego mówiła wprost, jasno i z pasją, co sprawiło, że jej przesłanie odbiło się echem w całej Europie. Ta szczerość została dostrzeżona nie tylko przez obywateli, ale również przez media i analityków politycznych, którzy podkreślali, że w czasach, gdy retoryka polityczna jest często płytka, takie przemówienie wyróżnia się na tle innych. Nie można również pominąć wpływu, jaki przemówienie Zajączkowskiej miało na debatę w samym Parlamencie Europejskim. Wśród europosłów pojawiły się komentarze wyrażające zarówno uznanie, jak i krytykę. Część polityków podkreślała, że takie wystąpienie mobilizuje do refleksji nad równowagą między decyzjami unijnymi a interesami narodowymi, podczas gdy inni ostrzegali przed nadmiernym napięciem w relacjach międzypaństwowych. Dyskusje po przemówieniu trwały godzinami, a fragmenty nagrań były cytowane w kolejnych debatowych dokumentach i raportach. W sieci natomiast powstały niezliczone memy, grafiki i krótkie klipy, które dodatkowo wzmocniły efekt wiralowy. Internauci kreatywnie wykorzystywali fragmenty wystąpienia, tworząc materiały edukacyjne, komentarze satyryczne i analizy polityczne. Dzięki temu słowa Zajączkowskiej stały się częścią popkultury internetowej, a wiralowy charakter przemówienia przyciągnął uwagę młodszych odbiorców, którzy wcześniej mogli nie interesować się polityką europejską.
Analizując przemówienie pod kątem retoryki, warto zauważyć, że Zajączkowska wykorzystywała techniki storytellingu. Każdy segment przemówienia miał swoją strukturę, wprowadzenie, rozwinięcie z konkretnymi przykładami i mocne zakończenie z apelem do działania. To połączenie treści merytorycznej z emocjonalnym przekazem sprawiło, że słowa polityk zapadały w pamięć i wywoływały reakcje odbiorców na poziomie emocjonalnym i intelektualnym. Globalne reakcje pokazują, że przesłanie Zajączkowskiej ma uniwersalny charakter. Chociaż wystąpienie odnosiło się do Polski i jej relacji z U E, wartości takie jak suwerenność, obrona interesów narodowych i odpowiedzialność obywatelska są zrozumiałe i inspirujące dla ludzi w innych krajach. Dzięki temu wiralowe przemówienie nie ogranicza się jedynie do lokalnej debaty politycznej, lecz staje się symbolem refleksji nad tym, czym powinna być rola państw członkowskich w nowoczesnej Europie. Nie bez znaczenia jest również moment publikacji. W czasie, gdy Europa zmaga się z kryzysami gospodarczymi, politycznymi i społecznymi, słowa Zajączkowskiej trafiają w punkt, odpowiadając na potrzeby zdecydowanej reprezentacji interesów narodowych. Jej przemówienie stało się impulsem do dyskusji o tym, jak instytucje unijne powinny współpracować z państwami członkowskimi, aby zapewnić równowagę między decyzjami centralnymi a lokalnymi potrzebami obywateli. Eksperci podkreślają, że takie wystąpienie może mieć długofalowy wpływ na politykę europejską. Przemówienie Zajączkowskiej pokazuje, że politycy mogą skutecznie komunikować się z obywatelami, łącząc merytoryczne argumenty z emocjonalnym przekazem. To przykład na to, że autentyczność i zdecydowana retoryka mogą przyciągnąć uwagę opinii publicznej i wpłynąć na debatę polityczną na poziomie międzynarodowym. Dla obywateli Polski i Europy przemówienie Zajączkowskiej stało się nie tylko wydarzeniem politycznym, ale również symbolem aktywnego uczestnictwa w życiu publicznym. Jej słowa zachęcają do refleksji nad tym, czym jest suwerenność, jak ważne jest bronienie interesów narodowych i jakie znaczenie ma odpowiedzialność obywatelska w kontekście działań instytucji europejskich. Wiralowe przemówienie pokazało, że jedno wystąpienie, jeśli jest dobrze przygotowane i autentyczne, może zainspirować miliony ludzi na całym kontynencie. Wreszcie, wpływ przemówienia Zajączkowskiej można obserwować także w wymiarze społecznym. Fragmenty jej wystąpienia stały się punktem wyjścia do debat w szkołach, na uniwersytetach i w organizacjach pozarządowych. Dyskusje te dotyczą zarówno polityki europejskiej, jak i wartości obywatelskich, patriotyzmu i odpowiedzialności społecznej. To pokazuje, że wiralowe przemówienie może mieć realny wpływ nie tylko na debatę polityczną, ale także na świadomość społeczną i edukację obywatelską w całej Europie. Podsumowując, wystąpienie Zajączkowskiej do von der Leyen zmroziło Brukselę w sensie politycznym i medialnym. Jej słowa, zdecydowane i autentyczne, wywołały globalny rezonans, mobilizując zarówno obywateli, jak i ekspertów do refleksji nad rolą państw członkowskich, suwerennością i odpowiedzialnością obywatelską. Wiralowy charakter przemówienia, szeroki oddźwięk w mediach społecznościowych i reakcje międzynarodowe pokazują, że jedno przemówienie może zmienić narrację, inspirować miliony ludzi i wpłynąć na debatę polityczną na poziomie europejskim.